No powiedz mi, Żaneta. Tomek chce założyć zespół. On już raz coś zakładał i nic z tego nie wyszło. A co? Że będzie ze mną na zawsze, a wytrzymał tylko trzy miesiące.
Byłby krócej, ale się bał zerwać.
Kazał zapytać, czy byście nie dołączyli.
Znaczy się zależy, jakby się ten zespół nazywał, nie?
To może od pierwszych imion naszych liter.
Sztama. W sensie, że jak Sandra, Żaneta, Tomek, Agata, Mikołaj, czyli ja i ty, Adi.
W sumie spoko.
Ale czemu Sandra ma być pierwsza?
No to sam coś wymyśl.
No to może Maszta?
Maszta i bierzta. Szmy, szmy... Szmata. Agata! No co? Łysy, ale gdzie idziesz? Nie chcę to nie, bez niego będziemy się nazywać szata. Ej, to może ta Natalia by do nas dołączyła, ona tak ładnie śpiewa. Nie? No ale czemu nie? Byłaby przecież ostatnia w nazwie.
No właśnie, dlatego nie.